Elo widzowie, jestem Skilek. Dzisiaj, ym, dzisiaj robię wam poradnik na stronę Keydrop, bo ostatnio sobie pogrywam w C S A, niestety odcinka wam nie nagram, bo były za duże lagi. Wpisujemy sobie Keydrop, Enter, klikamy w to, czekamy, aż się załaduje. Mm, no jesteśmy na moim koncie, tutaj są te, ja już sobie dzisiaj weszłam. Teraz spójrzcie. Na początku was będzie prosiło, żeby się zalogować. Do konta Steam oczywiście. Tam musicie podawać, podajecie nazwę główną, czyli ja mam tam swoje hasło, swoją, powiedzmy, że to będzie Skilek trzydzieści cztery, dobra? A na przykład w środku do gry, które można zmienić nazwę użytkowania, jest to skilek keydrop kropka com, co nie? Więc dajemy tą pierwszą nazwę. Tą taką główną, gdzie trzeba wpisać to, później hasło. No i to wpisujemy hasło i te, później będzie weryfikacja. I co zrobić, żeby się opłacało? Czekajcie, czekajcie. Ładuje się. Bo ostatnio mam problemy mega z internetem, router się spalił. Co nie? I teraz jakby korzystam za pomocą... Jakby do routera jest podpięty komputer, dzięki któremu przesyła Wi-Fi, co nie? Więc trochę większe są lagi. Teraz jeszcze większe by były lagi. Hmm, czekajcie. O, tutaj macie, co niektórym ludziom. Tutaj macie codzienną skrzynkę. E, żeby ją zrobić, to musicie sobie tą nazwę zmienić, tą drugą. Tutaj macie. I tutaj macie to, co nie? Jakbyście czegoś nie widzieli, to sobie po prostu kliknijcie na YouTubie. I teraz patrzcie. Mm, otwórz. Klikamy, nie jestem robotem. I to może tylko was raz chyba spytać, albo dwa. E, czekajcie, bo internet, mówię właśnie internet, no co nie. E, no co jest, czekajcie, widzę, bo coś się... Mm, czekajcie chwilę. Chwilę, czekajcie.
Hmm. Poczekajcie, to sobie tak, tak. Jeszcze raz będę mam teraz takie problemy z internetem. Przez to właśnie nie nagrywałem. Co nie? No ale też przez lekcje online, co nie? Bo też wiadomo, jest ta różnica. Mm. No kurde, ładuje się to czy nie? No patrzcie, jest niby, że połączony. Czekaj, rozłącz i połącz. O, patrzcie, jak teraz mi. Dobra, to teraz tak szybko, codzienna skrzynka, myk, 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 myk. Nie ma dużo czasu. Klikamy sobie otwórz. Nie jestem robotem. I teraz będzie wam się to spinało, jeśli to oczywiście zrobicie. Ja tutaj jeszcze nie mogę, bo ja sobie otworzyłem to później, bo tą skrzynkę pokazuję. Jeśli otworzyliście o dwunastej skrzynkę, to jutro o dwunastej będziecie mogli ją otworzyć, albo później. Co nie? No i to tak działa. Yy, tutaj mamy też upgrade'y. Co nie? Mm, czekajcie. Upgrade'y. Mm, o. Jak mamy broń, ja ostatnio straciłem na upgrade'ach. Co nie? Yy, mamy broń, stawiamy, powiedzmy, że dajmy tutaj dwadzieścia siedem. O, i dajmy, że... A, tak, takie, taką M-kę chcemy, tak? No i ona się normalnie by tutaj pojawiła, ale nic nie mam żadnego itemu, bo to się nie pojawia. Co nie? I tutaj się by pojawiła. I tutaj byśmy musieli dać jakąś broń. Można dać kilka. Tak samo jak tutaj. Mogę dać dwie, ale nie daję. E, tutaj możemy za pomocą kasy zwiększyć szanse, ponieważ są szanse, na które się zabruje. Na przykład dajmy, że za złotówkę damy razy dwa, no to nam wylosuje skiny takie za dwa złote. Chyba że wpiszemy, że chcemy to, tylko wtedy macie, macie o wiele mniejsze szanse, to jest proponowane. No wiadomo, co nie? Wygrywacie, no to wygrywacie, skina lepszego, przegrywacie, tracicie skin. Mm, co nie? Yy, tutaj mamy o skin C S G O. Tutaj macie różne skrzyneczki. Polecam sobie na początku zjechać na dół i sobie to, te, tą dwa razy otworzyć. Po prostu kupujecie, sprzedajecie, a właśnie i patrzcie, z kodem... Mm, czekajcie.
Czekaj. Mm, wpiszcie kod, już wam podaję. Poczekajcie, czy to działa, bo chcę was upewnić, żeby nie było, że was okłamałem. Skilek, ty. I tak, tak, czy będzie? Mm, poczekaj. Tylko tu patrzcie, wpiszecie Saul, ten, Saul, widzicie? Saul, odbierz. I już macie tego. Widzicie? Dostajecie pięć procent, że jak sobie kupicie coś, do tego dostajecie jeszcze dwa złote, ale ja już dostałem, więc no już nie dostanę drugi raz. Tutaj mamy tego, ja już się dzisiaj, o, widzicie? I są te jakieś szanse, że tam jeden będziemy. To jest Gold Area, tutaj jak widzicie są monetki moje. Mm, czekajcie. Teraz nie widać, nie, nie, nieważne kosztu. Tutaj mamy za te monetki. Tutaj mamy... To teraz to jest ten event. Właśnie. Mamy tutaj jeszcze gry, można też sobie dropnąć. O, tutaj mamy skrzyneczki. Powiedzmy Ins Angry. No i se chwilę musimy poczekać, no bo wiecie, o tutaj macie już też w tym gry. O, i standardowo się można no tego. No kosztów by się wam gry pokazały, co nie? Mm, co jeszcze wam mogę pokazać? No żeby, bo chcę, żebyście wiedzieli, jak to działało, co nie? O, skrzynka się załadowała. Tutaj macie te różne gry do wygrania, bla bla bla. Mi się nie załadowałam, no wam ten internet, wiecie, no to trochę się na niego będę tłumaczyć, ale no macie. Yy, tutaj patrzcie, ile miałem. To był mój pierwszy skin, to jest, niestety nie wiedziałem, że się tamtą inną skrzynkę się bardziej opłaca. Tą, co wam pokazałem na odcinku, on się o wiele bardziej opłaca. To sprzedałem. Później to dropłem, to też. I sobie dostałem to. Znowu nadal nie widziałem. I dopiero później, o, tutaj w tych się tego i z tego zupgrade'owałem i miałem to, ale to straciłem niestety, bo chciałem jeszcze, jeszcze bardziej. A to jest tak. Jak odebrać skiny? Klikamy se doładuj. I tutaj mamy C S G O Skins. A nie, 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 czekajcie, czekajcie. Eee, nie to. Eee, to nie tutaj się skiny daje. Po, może poczekajcie chwilę. Pomocnie, czekajcie. <laughs> Trochę X D to jest, ale nie, nie to. Nie. To L N. Um, nieważne po prostu. Mm, doładowania, wypłaty. O, wypłaty. Historia wypłat. A nie, to jest historia. No, po prostu czekajcie. <laughs> Trochę bardzo, trochę głupio mi się robi, bo nie pamiętam, jak to się robiło. A jak chyba, że kliknę tu. O. I tutaj mamy... To no nie wiem, gdzie to jest. To no gdzieś to było i nie wiem gdzie. Kurde, zapomniałem. O, patrzcie. Mm. Pokażę wam kod promocyjny, który wam się teraz opłaca. Patrzcie. Skilek Y T. Ten wpiszcie kod. I wtedy dostaniecie dwa złote bonusu. Mhm. Ten kod i dostaniecie dwa złote bonusu. Mm, co nie? Jak wpisujecie ten kod, oczywiście, to też będziecie mieć trochę większe szanse na nasze bronie, na przykład, ym, patrzcie, to jest siedem lepszych szans na lepszą broń, a tutaj na przykład w tym są o dwa procent lepsze szanse. Dlatego se polecam wam tego. O. No ja mam akurat tą szóstkę, więc będziecie se mogli właśnie tego. Jeśli tutaj się wam podświetla na czarno, to tego. Nie, znaczy ja mam tego, ale po prostu się bardziej opłaca ten kod, dobra? O. To na tyle w tym odcinku.